Właśnie zmierzam do mostu kolejowego. Wyłania się tam zza skarpy, z zawału. Droga niezbyt, ale tutaj fajne pola obok. No, most wygląda porządnie, także może coś tam wpadło do niego. No powiem wam, że to miejsce już na sam widok ma ogromny potencjał złomowy. Dwa mosty. Jeden taki nowoczesny, a jeden taki tradycyjny. Patrzcie, ile tego złomu tutaj <laughs> jest. Ciekawe, czy oba funkcjonują. Chyba tak. No i patrzcie, co tu się dzieje. Rzeka Łęg. Będzie ciekawie. Już widzę, jakiś pręt tam wystaje. No, kasterkę sobie na betonie postawiłem. Strasznie tutaj szumi. Nie wiem, czy będzie coś słychać. Mam nadzieję, że tak. No i mam pierwszy fant, taki nit. A tutaj jest taki pręt. Ale nie ma szans go wyrwać. Tak siedzi mocno pod tymi kamieniami. Nawet nie będę się z nim siłował. Złowiłem dość nieciekawą rzecz. Obrożę psią. Jakiś duży pies musiał być. No i jest w końcu kawałek złomu. Powiem wam, że pozory mylą. Na razie szału tutaj nie ma. Ale mam jeszcze w zanadrzu most drogowy. Także może tam coś będzie ciekawszego. No i tutaj jeszcze poczeszę oczywiście. Chyba najciekawszą rzeczą pod tymi mostami to jest ta wierzba, która urosła tutaj na palu. A tak to słabizna straszna. O, takie dwa metalowe przedmioty, chyba kawałek nita. Taka rurka. I to wszystko na razie. Lecę, tam jest most drogowy przed nami. I tam jeszcze ogarnę temacik.
No słuchajcie, dzisiaj będę tak chyba podróżował od mostu do mostu. Jestem jeszcze na innym moście, na innej rzece. Pod tamtym mostem drogowym nie było nic do pokazania. Jestem na Trześniówce, przeniosłem się z Łęgu na Trześniówkę. Tak zamulonego miejsca pod mostem nigdy nie widziałem. Nie idzie wejść, bo ugrzęznę i nie wyjdę. Natomiast udało się wyciągnąć kotleta. Porządna taka płytka. Także w końcu coś dobrego. No i co? Szukam dalej. Kolejny most. I w końcu mam coś fajnego. Jest wkręcik. Dwie naraz. W końcu dobra passa. Mam taki ogromny drut. No i zostanę już tutaj. No i co? Ja tak teraz surfuję tutaj na tych falach. I cały czas coś wychodzi. O, zahaczyło o coś. Mam kolejny wkręt. O, ale ciężar. Jest byk. Ach. Jest byk. Ale gruby pręcior. 5 kilo wagi. O kurczę, patrzcie. Mam go. To jest straszny nurt. Ale mam. O nie, patrzcie. Ja. Z 10 kilo. O. Takie coś. Taka płytka. Było bardzo ciężko wyjąć. Ten nurt, jak tu stanąłem, porywa mnie. Dobrze, że jestem ciężki. To dałem radę. I jeszcze wcześniej coś takiego. Patrzcie, co magtom świruje. Znowu z tej dziury tutaj. Wytargał tym razem dwa zlepione wkręty z kamieniami. A wiecie, jaki czuję zapach? Czuję zapach zimy. Autentycznie. Zimny front jakiś.
Jest kolejny fant w tym zagłębiu. Postaram się go jakoś wyjąć. Prąd mi go ściąga, ale czuję, że idzie. To jest masakra. Patrzcie, jaki opór stawiam w wodzie. Po to, żeby wyjąć taką podkładkę kolejową. <laughs> Haha. Ale źródełko. Wszystko w jednym miejscu. Ach. Wrócimy dalej, zobaczymy, czy coś tu jeszcze jest. Oczywiście, że jest. Właśnie je złapałem. O, już zerwało się, ale magtom walczy dalej. Rękę mi porywa. Już to miałem w ręce. Masakra. Co za walka. Prąd to gdzieś zabrał chyba. Mam. Trudno, zamoczę rękę. Ale patrzcie, co teraz wyjąłem. Nie. Ach. O, masakra. Wszystko w tej dziurze tutaj. Mam całą rękę mokrą. Ale jest tak silny prąd, że wgniata mnie w dno. Dobra, ostatnia rzecz i spadam. Znowu coś tu mam. Jest! Jest! O! Kolejna podkładka. Jestem cały mokry. O!
Haha! Dobra, ostatni fant to taka rura. Wrócę tu na pewno, ale nie chcę też się przeciążyć. Tyle fantów. Zanim zaproszę was na podsumowanie, przenieśmy się w pewne miejsce, gdzie byłem z Adrianem. Jesteśmy na takich krzakach dzikich. Taki opuszczony budynek. I odkryliśmy, że przy tym budynku, w budynku nic nie ma. O, takie zarośnięte. Ale mamy tutaj taką super studnię. Więc przy okazji zarzucimy tam dziada. Złączyliśmy dwie liny. Coś tam na dnie było. Nie mamy latarki, żeby zaświecić, pokazać, bo studnia jest sucha. No ale
Jest.
złapało żelastwo.
No.
Wow.
Jest. A nie, odpadło.
Odczepia się. Ale to chyta. Jak nie damy rady, no to przyjedziemy z jakimś magtomem, może.
No jest.
Czy w ogóle jest szansa?
Czekaj. Zaraz się wzrok przyzwyczai.
Mhm. Oj, chyba coś ciężkiego.
No.
Może ze trzy magnesy trzeba by było rzucić naraz. A, ty tu nie łapie, tylko tu jest jeden uchwyt.
Ty, ale patrz.
No.
Kładę, a to w ogóle...
Mhm.
Ty, to jest beczka chyba okrągła.
Mhm.
I bo widzisz, że zjeżdża. Na środku, o, jak chcę położyć.
Mhm.
Popatrz. To spada na boki.
O, spada faktycznie.
Na ten bok spada i na ten. To będzie beczka jakaś.
Mhm. A może taczki?
No. Albo kufer ze skarbem.
Kufer, o. Kaczy kuper.
Wejdziemy tam chyba.
Trzeba zejść, no. To co, schodzisz?
Następnym razem.
Dobra.
No, twarda rzecz, bo to patrz, to w ogóle tu nie łapie.
Mhm.
Tylko...
Jakiś uchwyt tam jest chyba i tylko to, o to zahaczy.
No.
Znaczy metalowy. Mhm. Ciekawe.
O patrz, jeszcze liny zostało, rzucę.
No, nawet nie trzeba było doczepiać. No po bokach może jeszcze gdzieś tam po krawędziach studni. Popróbuj, może coś jest takiego mniejszego. Skacze jak małpa. No nic, na razie wyłączam kamerkę.
Jest kilka pomysłów na to studnię, między innymi Adrian mówi, że na lince się spuści na dół. Potepnie się do takiej uprzęży wspinaczkowej. Druga myśl jest taka, że żeby tam rzucić kotwicę, ale można jej nie odzyskać. Ale na pewno zaraz sobie poświecimy halogenem i zobaczymy, co tam jest w środku i czy warto w ogóle tam schodzić. A w międzyczasie... O Jezu. Tylko chciałem wam pokazać, jak tam w środku jest tutaj, w tym pomieszczeniu. Dzika róża rośnie, piękna. Czarny bez, chyba jakiś tutaj. Wrotycz. Rzepy. <laughs> Oset. Jakieś takie małe też, rumiankowate. Ktoś tu sobie kiedyś mieszkał, a teraz matka natura zagospodarowała. Ale widzę, że Adrian już chyba biegnie. Adrian biegnie z odsieczu. No tutaj nie ma takiego zasięgu aż.
No ale i tak coś tam już minimalnie.
No.
To może do tego już przywiążemy. No zobaczymy. O.
Dobra, pięknie świeci. Znaczy, my widzimy.
No oczywiście, że pięknie. Gdzie to nie jest? Widzisz, złomu tam nie ma wcale. To nie był ten, tylko tak no, z daleka nie było widać, nie?
Mhm.
Po prostu.
To co tam jest?
Ty, to po bokach.
Po bokach.
Popatrz, o teraz, o.
To jest beton na środku.
Beton jakiś, no właśnie. Teraz nie widać, a teraz widać.
Mhm.
A tu, dechy.
Mhm, beton. Ale coś... To belka to jest, belka. Przy mnie, to od mojej strony jest belka, to co dotykasz teraz, tak. A tam od twojej strony coś jest kawałek, o. Tutaj jest właśnie, o.
No wiem, bo łapało, ewidentnie magnes łapał.
Mhm. No i nie wiadomo co to. Czy tutaj od studni te uchwyty? Ciężko powiedzieć, jakieś takie nie do zidentyfikowania. Ale chyba nie ma co tam włazić do takich rzeczy.
Nie, no to teraz już ewidentnie widać, nie?
O, jeszcze jakąś twarz widzę, a nie to. Co to jest? Jabłko jakieś nadgryzione?
W której stronie?
O tu, o tu, o tu, o tu, o tu.
Aha, widzę, no.
Co to kuźwa?
Nie, jabłko to nie będzie. Jakieś może opakowanie po jakimś jogurcie.
A może. No nic, ale super pomysł z tym, co żeśmy tu zrobili.
No, przynajmniej nie trzeba.
A nagrałeś? No.
Nagrywa się cały czas, tak. I to nawet całkiem nieźle widać. Trochę piksely, ale mimo wszystko. No i tak to wygląda.
No ale łapał tam złom ewidentnie. Coś mocno łapało.
No.
Aha, tu jest jakieś zbrojenie może. O tu patrz, dotknę go. O tu.
No.
O tu. O tu.
No.
Jakieś pewnie część zbrojenia. A po co tu tam wrzucał coś?
No.
<laughs> No przecież to jest na pewno takie ciężkie.
No, zamiast na złom zawieźć. Dobra, wyłączam. Dzisiaj podsumowanie robię pod mostu, a właściwie koło mostu, na takim kamieniu. I takie fanciki dzisiaj wpadły. Ogromna podkładka kolejowa, 12, 6, taka płytka. Tutaj taka długa podkładka, 3, 7 wkrętów, trochę nitów i takie jeszcze śruby, łącznik do belek, no i takich rupieci małych jeszcze trochę, puszek, druty i jedna podkładka z tej wcześniejszej.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see.